Musimy się zwijać raz, dwa, bo on może zaraz przyjechać. A tam nic nie zrobione jest przy autobusie, kurwa.
Zbyszek krakał i wykrakał. Kierownik przyjechał wcześniej, niż się wszyscy spodziewali. Chłopaki mieli demontować wyposażenie autokaru, a tu nic nie zrobione.
Oni narobili. Zbyszek! Ghost! Chłopaki!
Dobra, już zaraz przychodzę, zaraz, poczekaj.
Musimy chociaż pół godziny.
Ty, to ogarniajcie to raz, dwa. Ja dam radę.
Dobra.
Ale się zmęczyłem, ojej.
Zmęczyłeś się? Gdzie ty byłeś?
No musiałem iść na chwilę.
Gdzie musiałeś iść?
No za potrzebą nawet.
Jaką potrzebą?
No jaką? Normalną, fizjologiczną. A co?
Dlaczego ta robota jest niezrobiona w ogóle?
Bo te półki idą jak krew z nosa.
Jakie półki?
No te.
Ja ci mówiłem, jak wyjeżdżałem, 4 aluminiowe szafki potrzebuję. Rozumiesz? Kto ci wymyśli jakieś półki? Co wy dzisiaj robicie? Co wy macie w tych głowach?
Przecież to są szafki normalne, no.
Nie, to jest półka, rozumiesz?
To też jest aluminiowe są, no.
Masz w domu półki, półka jest. Tu jest półka, tu się kładzie coś, kładzie się pościel, majtki się kładzie, ręczniczek się kładzie, to jest półka, rozumiesz? A ja potrzebuję szafki z autobusu, aluminiowe. 4 proste aluminiowe szafki. Czy to ciężko zrozumieć? Przecież zleciłem wam prostą robotę. To jest szafka, rozumiesz? Aluminiowa. Zobacz. Prosta rzecz. Tu odciąć, odkręcić. Jak chciałeś, to mogłeś to zrobić. Nie wiem, młotkiem czy coś. Sprzedałem 4 aluminiowe klapy do szafek.
Są rzeczy ważne i ważniejsze. Oprzyj się tutaj, musimy pogadać się, bo jak zdrowie szwankuje, to wiesz, co się dzieje z człowiekiem.
Co ty chcesz? Jakie zdrowie?
No zdrowie, no, po prostu zdrowie, no. To co myślisz, że ja będę tak myślał o robocie?
No ale co ci się dzieje? Kolana ci siadają?
Kolana. Żeby kolana. Wyżej. Konar nie płonie tak, jak płonął kiedyś.
Gdzieś na boku byłeś, czy w domu masz problemy?
Nie, na boku, tylko tak, wiesz, w domu, no nie, no wiesz, jak to w domu, żona przyzwyczajona, wiesz. Zawsze taki byłem wesoły, wiesz, wszystko tak jest, a teraz coś się dzieje, takiego rzeczy, wiesz. To trochę zdrowie, bracie, wiesz, ja nie mogę tak ciężko bardzo i szybko pracować, już ja muszę o siebie zadbać, wiesz, trochę. To jest poważna sprawa, wiesz, no, co ty myślisz?
To są poważne rzeczy. To są poważne rzeczy.
No.